Dzisiaj znowu filmik z cyklu Pełne kolekcje, tym razem Animals Sticker Album, czyli kolekcja naklejkowa o zwierzętach. Ta kolekcja wyszła tylko w Polsce i w Rumunii, co zaraz Wam pokażę. Udało mi się dozbierać ostatnią brakującą naklejkę, więc jest już w 100% kompletny. Również zobaczycie, jak wygląda wypełniony ten album. Wydawał to Topps. Tutaj widzicie, jest wersja polska, angielska i rumuńska. Tutaj mamy też napisane zaraz właśnie Learn Play, ucz się angielskiego. I na początku cztery świecące naklejki. Następnie zwierzaki z Afryki. Też jest to raczej kolekcja skierowana do dzieci. Tutaj mamy nadal Afrykę, niebezpieczne zwierzęta. Tutaj już przechodzimy do Azji. Następnie mamy zwierzęce rekordy. Europa. Europa. Oceania. Tutaj również Oceania i Australia. To właśnie ta naklejka, tej najbardziej mi brakowało, ciężko było ją zdobyć. Na szczęście już jest. Teraz mamy Amerykę Północną, Amerykę Południową, Antarktydę. Tutaj tak zwane ciekawe fakty. Dzieciaki zwierzęce. Tutaj taki quiz tak zwany. Powoli już zbliżamy się do końca. Teraz mamy jeszcze tutaj w powietrzu o ptakach, pod wodą i to już jest koniec. Jak widzicie, tutaj też jest właśnie tłumaczenie z angielskiego na te dwa języki. Kolekcja Toppsa wydana w Polsce i w Rumunii. Udało się dozbierać komplet. Także jeżeli filmik się podobał, koniecznie dajcie kciuka w górę i pamiętajcie o subskrypcji kanału.